Generalnym wykonawcą projektu utworzenia alternatywnego połączenia drogi wojewódzkiej dwieście czternaście z drogą krajową numer sześć poprzez przebudowę ulicy Kusocińskiego i Mieszka Pierwszego jest firma Strabag. W realizacji przedsięwzięcia biorą udział podwykonawcy, którymi są firmy z terenu lęborskiego.
My jesteśmy firmą, która jakby jest generalnym wykonawcą. Nie ukrywam, że większość prac drogowych jest, z wyjątkiem nawierzchni, jest wykonywana przez podwykonawców. No, bazujemy głównie na podwykonawcach lokalnych z okolicy tutaj Lęborka, Nowa Wieś Lęborska. To są firmy, które są już doskonale sprawdzone i, i że tak powiem, przetarte ścieżki mamy w współpracy na wielu kontraktach, tak więc e, znają nas, my znamy ich. E, Także firma e, od, od kanalizacji deszczowej jest to tutaj lokalna firma, tak więc nie ukrywam, że to też jest zawsze ułatwienie, bo, bo firma zna, zna lokalnych gestorów i, i na pewno jest jej łatwiej się poruszać niż, niż to by była firma gdzieś z rejonów Polski, która mogłaby roboty wykonywać dobrze jakościowo, ale to, to jest zawsze jednak, staramy się wspierać lokalne firmy, bo, bo to jest zawsze jakaś długofalowa współpraca i tych kontraktów w rejonie Lęborka mamy wiele. Tak więc one, te firmy zawsze, że tak powiem, z nami współpracują i mogą liczyć na, na, na zatrudnienie powiedzmy, w naszych, w naszych kontraktach.
Przy przebudowie zaangażowane są trzy firmy, które realizują różne działania.
Mamy jednego podwykonawcę od robót drogowych, e, mamy jednego podwykonawcę od robót e, sanitarnych i jednego podwykonawcę od robót elektrycznych. Więcej branż tutaj jakby nie mamy. E, w tej chwili dojdzie jeszcze jedna firma, e, która będzie przebudowała telekomunikację, to, ale to jest na ulicy Krzywoustego. Tam jest dosyć duża przebudowa infrastruktury firmy Orange, Vectra i jednostki wojskowej, tam przebiegającej wzdłuż drogi wojewódzkiej, tak więc tam będzie kolejna firma, która będzie przebudowała to, a tak naprawdę to nie mamy potrzeby w tej chwili. Podwykonawca robót drogowych, powiedzmy sobie, dysponuje na tyle dużymi siłami, że jest w stanie nam zapewnić tutaj wypełnienie, powiedzmy, terminu umownego i, i zmieszczenie się w harmonogramie.
Jednym z podwykonawców jest przedsiębiorstwo budowlane Wójcik z Lęborka.
Przebudowujemy wszystkie systemy kanalizacji sanitarnej na odcinku właśnie od ronda Jana Pawła drugiego, ulicy Jana Pawła drugiego, aż do Krzywoustego, do ronda koło Arkady w ulicy Krzywoustego. Sieci kanalizacyjnej jeszcze wykonujemy roboty drogowe związane z budową krawężników, chodników i wszystkich konstrukcyjnych podbudów pod nawierzchnię asfaltową.
Zaangażowanie podwykonawców z terenu lęborskiego wpływa również na zatrudnienie w regionie i lokalną gospodarkę.
Przy tej budowie są zatrudnieni generalnie od dwudziestu do trzydziestu pracowników mieszkających właśnie w Lęborku. To są miejsca pracy, to są podatki, które zostają w tym mieście.
Inwestycja realizowana jest w ramach projektu utworzenia alternatywnego połączenia drogi wojewódzkiej dwieście czternaście z drogą krajową numer sześć, centrum miasta oraz terenami inwestycyjnymi poprzez przebudowę ulic Kusocińskiego i Mieszka Pierwszego wraz ze skrzyżowaniem ulicy Mieszka Pierwszego i drogi wojewódzkiej dwieście czternaście w Lęborku. Projekt ten realizowany jest zgodnie z czwartą osią priorytetową Regionalny System Transportowy i działaniem cztery jeden Rozwój regionalnej infrastruktury drogowej. Łączny koszt projektu wynosi siedem milionów dziewięćset jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Z tego dotacja unijna ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego stanowi siedemdziesiąt pięć procent wartości inwestycji, czyli pięć milionów dziewięćset dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Zakończenie prac związanych z realizacją projektu planowane jest na kwiecień dwa tysiące piętnastego roku.
UTWORZENIE ALTERNATYWNEGO POŁĄCZENIA DROGI WOJEWÓDZKIEJ NUMER dwieście czternaście z drogą krajową numer sześć, centrum miasta oraz terenami inwestycyjnymi poprzez przebudowę ulic Kusocińskiego i Mieszka Pierwszego wraz ze skrzyżowaniem ulicy Mieszka Pierwszego i drogi wojewódzkiej numer dwieście czternaście w Lęborku. Projekt finansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Pomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.